Słowa patriotyzm, ojczyzna będą często wypowiadane i odmieniane przez przypadek. Wyraz ojczyzna to nie tylko pięknie brzmiące słowo, to przede wszystkim wartość, które są istotne dla naszego wspólnego społecznego życia. Nie wystarczy dużo i pięknie mówić o dobru Polski, trzeba jeszcze dać świadectwo przywiązania do wartości, jakie dla wszystkich Polaków są cenne. A niestety z tym w naszym życiu społecznym mamy coraz większy kłopot.
Uczniowie klas pierwszych. Wyróżnieni złożeniem ślubowania na sztandar. Do sztandaru! Marsz!
Uczniami wyróżnionymi są Sylwia Paleń z klasy pierwszej Technikum Budownictwa, Iga Surmaj z pierwszej klasy Technikum Budownictwa i Technikum Inżynierii Środowiska, Patrycja Powęska z pierwszej klasy Technikum Logistycznego, Oskar Siembida z pierwszej klasy Technikum Logistycznego i Technikum Technologii Odzieży, Marian Sarzyński z pierwszej klasy Technikum Drogownictwa, Damian Mazur z pierwszej klasy Technikum Urządzeń Sanitarnych, Wiktor Posyniak z pierwszej klasy Technikum Urządzeń i Systemów Energetyki Odnawialnej oraz Technikum Cyfrowych Procesów Graficznych, Krzysztof Torba z pierwszej klasy zawodowej w zawodzie murarz-tynkarz oraz w zawodzie monter sieci instalacji i urządzeń sanitarnych, Wojciech Puzio z pierwszej klasy zawodowej w zawodzie monter zabudowy i robót wykończeniowych w budownictwie, Michał Tryka z pierwszej klasy zawodowej w zawodzie monter zabudowy i robót wykończeniowych w budownictwie.
Na przykładach najwybitniejszych synów narodu polskiego, którzy swoją nauką i walką
Ta szkoła, ponieważ rozwija wszelkie możliwe możliwości, najlepsze przedmioty rozszerzone, matematyka, angielski i historia oraz dużo sportu, karate, strzelanie i pływanie. Dosyć ciężki, ale myślę, że wszyscy dajemy radę. Mamy tutaj przykładne starsze klasy, które naśladujemy i myślę, że w przyszłości pójdziemy w ich ślady.
Podoba mi się bycie w mundurze i w ogóle w wojsku fajnie mi się wydaje, że jest. Podoba mi się takie coś.
Wiążesz z tym przyszłość?
Chciałem dalej iść do wojska właśnie, na misję pojechać przede wszystkim. W szkole, no to w szkole jest bardzo fajnie, spoko nauczyciele, wszyscy w ogóle lekcje też są fajne. Mamy ten profil, że mamy strzelanie, karate, tak więc jest, polecam każdemu, kto by chciał w tym kierunku iść, to naprawdę.